Od kilku dni o K T M jest huczno we wszystkich mediach. drugiego grudnia został opublikowany komentarz C E O sklepu K T M sklep kropka P L, w którym to wyjaśnia on niektóre kwestie. Jakie nowe fakty przedstawi nam osoba bliska firmie? Co się stanie z tysiącami pracowników? Czy wyjdą nowe motocykle? Czy firma faktycznie ma zawał serca, czy to tylko lekka zadyszka? Jesteście ciekawi? Zapraszam do oglądania. Partnerem kanału jest Motozone w Sopocie, największy sklep motocyklowy w Trójmieście. Wszystko dla Ciebie i motocykla w jednym miejscu. Siemanko, witajcie na kanale Zwyczajny Facet. Słuchajcie, film, który opublikowałem kilka dni temu o K T M-ie, cieszy się na kanale dość dużą popularnością i nie ma co się dziwić, w końcu jest to gigant motoryzacyjny, który ma jakiś problem. I drugiego grudnia tego roku został opublikowany komentarz Oskara Wojciechowicza, C E O sklepu K T M sklep kropka P L, czyli największego sklepu K T M-a w Polsce. I jakby nie patrzeć, jest to osoba blisko związana z firmą, dlatego myślę, że warto jest, abym przybliżył Wam treść tego artykułu, plus dodał jakiś swój komentarz. Oczywiście jest tam ogrom informacji, więc ja po swojemu to zredaguję i postaram Wam się przedstawić. Będę też niektóre elementy czytał, żebyście mieli jaśniejszy podgląd na to, co faktycznie zostało w tej wypowiedzi zawarte. A żeby trochę przybliżyć postać tą, no bo C E O tego sklepu, no to wiadomo, może być jakaś osoba zupełnie niezwiązana z branżą. To pan Oskar Wojciechowicz, były zawodnik motocrossowy z Olsztyna, wicemistrz Polski juniorów M X i wielokrotny zdobywca tytułu w Pucharze Polski. Po zakończeniu kariery sportowej został przedsiębiorcą, otwierając autoryzowane salony K T M, Yamaha i GasGas. Twórca najpopularniejszego w Polsce sklepu internetowego dla fanów K T M, K T M sklep kropka P L, specjalizującego się w sprzedaży części akcesoriów do motocykli K T M. Rozwinął również sklepy internetowe dedykowane pojazdom Yamaha, yamasklep kropka p l i GasGas, gasgas myślnik sklep kropka p l. Tak więc jak widzimy, nie jest to osoba z przypadku i myślę, że to, co ma do powiedzenia, rzuci nam troszkę nowego światła na to, co dzieje się w firmie. A więc zaczynamy. Na samym początku artykułu pan Oskar mówi, że media trochę przekoloryzowują całą sytuację i podają, że jest gorsza niż w rzeczywistości. Że to jest restrukturyzacja tylko, a nie upadłość czy bankructwo. Ale posłuchajcie tego i sami wyciągnijcie wnioski. Definicja restrukturyzacji. Restrukturyzacja firmy w głównym celu ma zapobiec ogłoszeniu upadłości. Polega ona na zawarciu ugody z wierzycielami po uprzednim przygotowaniu planu restrukturyzacyjnego przedsiębiorstwa. Ponadto takie działania pozwalają chronić przedsiębiorcę, a także jego majątek przed egzekucją. Jest to jedno z wyjść, gdy w grę wchodzi niewypłacalność firmy lub gdy przewidujesz, że niebawem pojawią się poważne problemy finansowe. Restrukturyzacja to narzędzie pozwalające na poprawę sytuacji w przypadku kłopotów finansowych.
Taka definicja jest podana na proprawni kropka p l. I jak sobie przeczytamy inne definicje w internecie, one są bardzo zbliżone i ogólnie mówią o tym, że restrukturyzacja jest zaraz przy upadłości. Może firma mieć albo to, albo to. Powiedzmy, to jest taka ostatnia deska ratunku, ostatnia szalupa wypuszczona do tego tonącego statku. A więc pan Oskar mówi dalej, że K T M ma zacząć lepiej szacować ilości sprzedanych motocykli i ma zacząć to szacować po sprzedaży faktycznie tych motocykli do klientów, a nie tylko po tym, co wypuścili do dealerów. Pan Oskar mówi, prognozując sprzedaż Pierer Mobility skupi się na tym, ile maksymalnie nowych motocykli K T M rynek jest w stanie wchłonąć, a nie ile K T M jest w stanie wyprodukować czy sprzedać dealerom. No, jest to taka troszkę oczywista oczywistość i to chyba ma się trochę tak do rzeczywistości jak to, że prowadząc budkę z kebabem, liczylibyśmy sobie nasze zyski po tym, ile kebabów jesteśmy w stanie naciąć jednego dnia, a nie ile faktycznie klientów przyjdzie do naszego kebaba. No bo zupełnie co innego jest wydać, sprzedać te motocykle do dealera, gdzie one stoją w salonie i nie sprzedają się, a co innego jest, kiedy faktycznie te motocykle schodzą do klientów i jakby nie patrzeć, produkcja trwa, dealer sprzedaje i znowu zamawia. W tym wypadku chyba jest tak, że te motocykle są sprzedawane do dealerów, u dealerów one stoją, klienci ich nie kupują, dealerzy nie zamawiają z fabryki, robi się problem. Pan Oskar mówi, że motocykle już wyprodukowane mają być prawdopodobnie sprzedawane w takich cenach promocyjnych. I to jest chyba dobra wiadomość dla wszystkich, bo K T M chyba nie cieszą się jakimiś niskimi cenami, są raczej w tej wyższej półce cenowej plasowane na rynku. Pan Oskar dodatkowo w artykule mówi, że K T M w dwa tysiące dwudziestym piątym roku ma wyprodukować znacząco mniej motocykli niż miał to w planach, niż jak miał to w latach poprzednich. I tutaj, pomimo tego, że zdanie, które jest przez niego wypowiedziane, jest całkiem proste, to ja widzę pewną zależność i pewien problem, który od razu bije z tego zdania. Jeżeli firma zakłada mniejszą produkcję już na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, to załoga, która mogła wyprodukować, dajmy na to, tysiąc motocykli miesięcznie, a teraz będzie miała założoną produkcję na pięćset sześćset, nie będzie w takiej liczebności potrzebna. Więc jakby nie patrzeć, mniejsze założenia produkcyjne będą wiązały się z mniejszymi obsadami na tych załogach, na tych zmianach. A to będzie nieuchronnie wiodło do jakichś zwolnień i redukcji. Dalej możemy przeczytać. K T M, znając realne liczby po korekcie błędnych założeń co do trendów, dostosuje do tego produkcję i ilość zatrudnienia w fabrykach, tak aby osiągnąć planowany wynik finansowy, czyli zysk. Stąd widzimy falę zwolnień w K T M, będącą następstwem zmniejszenia produkcji. No to właśnie akurat przed chwilą o tym powiedziałem, no ale pan Oskar tutaj nam dopowiedział też sam. Dodatkowo pan Oskar mówi, we wrześniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku nowym prezesem zarządu obok Stefana Pierera jako co-C E O został Gottfried Neumeister, jeżeli dobrze wymawiam.
Wszyscy oprócz Stefana Pierera zostali wycofani z zarządu. A więc po nieudanym roku reprezentacji K T M-u mamy jak zwykle nowego selekcjonera, który będzie zbierał nowy zespół, który będzie robił nową strategię. Potem pan Oskar mówi o życiorysie i laudacji Neumeistera ciąg dalszy. Swoją drogą jest za co chwalić tego człowieka, bo karierę faktycznie zrobił w różnych korporacjach ogromną. Ale ten kawałek sobie pominiemy. To nie jest kwestia tego, żebyśmy komuś wchodzili w życiorys. Następnie możemy przeczytać. Firma dokonała pewnych cięć i zamierza wrócić do korzeni, czyli stawiać w świecie motosportu maksymalnie na markę K T M. To w końcu jej slogan brzmi Ready to Race. Podjęto więc między innymi decyzję o wycofaniu fabrycznego zespołu GasGas z MotoGP, Husqvarny z Moto dwa, a także zrezygnowano ze startu w Dakarze zespołami GasGas i Husqvarna. Tak więc w MotoGP i w Dakarze zostaje sam K T M. Cięcia kosztów, nie ma pieniędzy, zostaje tylko jeden zespół. Dalej mamy informację, dlaczego w ogóle K T M wpadł według pana Oskara w te tarapaty. I pan Oskar mówi tutaj o hura optymizmie, który jest po naszej ostatniej pandemii, gdzie ludzie, nie mogąc wyjechać na wakacje, nie mogąc zrealizować swoich jakichś marzeń podróży, mieli więcej pieniędzy w portfelach, więc kupowali samochody, motocykle. No i ktoś założył w K T M-ie jakiś strateg, że to nie jest incydent, że to nie jest przypadek, tylko będzie teraz taki trend wzrostowy, że ta sprzedaż tak wybuchła i ona tylko będzie się rozwijała, nic nie będzie się cofało. Ale niestety, jak każda bańka, kiedyś i ona pęka. Potem wybuchł konflikt na wschodzie, potem przyszła inflacja, wysokie ceny energii, a tym samym wysokie ceny produkcji. I dalej możemy przeczytać. To wszystko spowodowało skurczenie się lub totalne zniknięcie budżetów na hobby, a i przez to na motocykle oraz wyhamowało wzrost sprzedaży nowych motocykli. Bazując na danych z października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku podaje, że K T M ma wzrost sprzedaży o osiem przecinek siedem procent rok do roku, a więc jest to bardzo dobra progresja w sprzedaży. Niemniej jednak dealerzy sprzedają motocykle, które mają już na swoich stokach, które się kiszą w magazynach i nie zamawiają nowych z fabryk. A tak jak wcześniej wspomniałem, jeżeli nie ma zamówień do fabryki, a ludzie są tam zatrudnieni, są gotowi na to, by produkować, to koszty stałe, koszty takie operacyjne wciąż są ogromne, a nie ma na to pieniędzy, by je pokryć. I tu pojawia się problem. To, co jest jednak pocieszające, o czym pan Oskar mówi, to to, że ten dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, który jeszcze się nie zakończył, jest rekordowym pod względem sprzedaży na stronie K T M sklep kropka P L, więc to dobra wiadomość. Gorzej by było, gdyby to była faktycznie jakaś regresja w sprzedaży względem lat poprzednich. Pan Oskar sugeruje natomiast też, że Wielu dealerów ma aktualnie przesycone stoki. A co się z tym wiąże? Problemy z płatnościami za motocykle do K T M, co niestety bezpośrednio wpłynęło na kłopoty z płynnością finansową pomarańczowego giganta. Zamiast zrobić promocję i przejść do nowego rozdania, wielu czeka na cud i liczy na lukratywne zyski. Dodatkowo z punktu widzenia władz austriackich, pozwolenie na upadłość giganta, jakim jest K T M, wiązałoby się z klęską regionu Mattighofen, jak i Salzburga, gdzie gro osób pracuje w Pierer Mobility. Wraz z utratą pracy pracownicy przeszliby na zasiłki i koszt tych zasiłków byłby dużo większy niż koszt wsparcia rządowego dla Pierer Mobility. I niestety muszę się z tym zgodzić, chociaż tutaj troszkę serducho mnie boli, ponieważ K T M w tym regionie jest taką firmą określaną mianem too big to fail. I upadek takiego giganta byłby druzgocący dla tego regionu. Pomyślcie sobie o wszystkich sklepach, jakichś spożywczakach, jakichś interesach, o fabrykach, które dostarczają części. To wszystko dostałoby strasznie po głowie, bo ten gigant ma wokół siebie potężną siatkę dostawców, odbiorców, dystrybutorów, osób zatrudnionych w swoim biznesie. Jeżeli by upadł, to by oznaczało utratę pracy dla ogromnej rzeszy ludzi i wielkie kłopoty w tym regionie. Ogólnie jestem zdania, a to jest takie tylko moje prywatne spostrzeżenie, moje prywatne zdanie, że każda firma powinna radzić sobie sama i rząd nie powinien w nią ingerować. Jednak robi to od czasu do czasu, żeby właśnie nie doprowadzić do takiej klęski, bo to by była klęska, gdyby taka firma jak K T M nagle stała się niewypłacalna i nie mogła tych kilku tysięcy wierzycieli spłacić. Swoją drogą jestem ciekaw, co wy na ten temat myślicie. Czy rząd powinien faktycznie ratować takie korporacje giganty? Czy powinien je subsydiować, powinien je ratować pożyczkami, dopłatami bezzwrotnymi, tak aby one stanęły na nogi i dalej mogły funkcjonować? Dajcie znać w komentarzu. Jak możemy jeszcze na końcu artykułu przeczytać, pan Oskar mówi, że dostępność motocykli w dwa tysiące dwudziestym piątym roku ma być mniejsza. Mają się sprzedawać głównie modele z dwa tysiące dwudziestego czwartego wyprodukowane w dwa tysiące dwudziestym trzecim i ma być sześć nowości. W salonach możemy spodziewać się ich już w pierwszym kwartale nowego roku. Ceny według pana Oskara mają się ustatkować i na pewno nie będą one tak promocyjne, jak to pan Oskar powiedział, jak mieli na Black Weeks. Ponadto pan Oskar mówi jeszcze, że moim zdaniem rynek motocykli używanych do lata dwa tysiące dwudziestego piątego roku może charakteryzować się niższymi cenami, ale już pod koniec roku używka pójdzie do góry. Czyli ja to rozumiem tak, że będzie mniejsza produkcja, a więc dostępność motocykli również spadnie na rynku K T M A, zainteresowanie będzie jako takie, więc ceny automatycznie pójdą do góry, prawo popytu i podaży. A to jest chyba smutna informacja dla wszystkich, którzy chcieli zaopatrzyć się w K T M A. No i końcówka tego artykułu to już są takie wolne przemyślenia pana Oskara które jeżeli chcecie, to przeczytajcie sobie sami, ja już nie będę się zagłębiał, tam nie ma za dużo informacji związanych z obecną sytuacją K T M A. A więc takim krótkim podsumowaniem, z całego tego artykułu wieje trochę takim optymizmem od pana Oskara i bardzo mnie to cieszy, bo chciałbym, żeby każda firma rozwijała się, żeby K T M nie zniknęły z rynku. Jednak trzeba wziąć też pod uwagę, że pan Oskar jest nierozerwalnie związany z K T M-em, więc też musi być poprawny politycznie w tym, co mówi. I nie może podejść krytycznie albo sceptycznie do tego, co dzieje się aktualnie w firmie. Dajcie znać w komentarzu, co wy na ten temat sądzicie, bo jak widzicie, dzieje się, dzieje się u K T M-a. Jeżeli już do sieci trafiają takie artykuły, to znaczy, że się dzieje. A ja już teraz kończę. Mam nadzieję, że taki film Wam się podobał. Jeżeli tak, to pamiętajcie, dajcie łapkę w górę pod filmem, subskrybujcie kanał, to tylko chwila, trzy kliknięcia i macie z głowy, a dla mnie to znak, że moje filmy Wam się podobają. Jeżeli chcecie mnie wspierać, to zawsze możecie być moim patronem na Patronite. Tymczasem ja się już z Wami żegnam. Szerokości na drodze. Na razie, cześć!